Daj pan suba, daj pan suba, a chociaż plusa jakiegoś, plusa. Czekaj, może jeszcze raz.
To było dobre, no ale nie śmiej się.
Poczekaj, jeszcze raz. Leci? Nie spiesz, na pewno leci?
No tak. No przecież mam cały czas. No.
Daj pan suba, daj pan suba, no chociaż plusa daj pan. Lub pani, dawaj suba. Bo jak nie... Nie, nie. Daj pan suba, daj pan suba, no chociaż plusa pan daj. Bo jak nie, to zniknę. Daj pan suba, daj pan suba, no chociaż plusa pan da. Nie. Daj pan suba, daj pan suba, no chociaż plusa pan daj. Bo jak nie, to zniknę. Chodź kochanie tu z przodu, niech to się trzęsie i tu z przodu chodź. Jesteś?
Już? Mhm.
Myśleliście, że tam było jakieś bara-bara, a to tylko ja. To jest jedna jeszcze zaleta tego namiotu, że możecie się całkowicie nim zakryć na plaży i sobie wydziwiać, co byście tam potrzebowali. Uwaga, tylko kierowane do osób powyżej 18 roku życia. Zniknąłem już?
Jeszcze jesteś. Już cię nie ma. Nie.